Witam wszystkich na moim kanale. Wczoraj we filmie, bo nagrywam to w piątek, mówiłem, że no zaczął padać śnieg, zrobił się mróz, no i w ogóle pogoda się cała zepsuła. Ale no, po jakieś pół godziny śnieg przestał padać, zrobiło się ciepło, no i tak się utrzymuje do teraz. Dlaczego tak było, to ja nawet nie wiem, coś się tak zepsuła ta pogoda chwilowo, ale na szczęście już jest w miarę git. E, dzisiaj zajmiemy się wieczornym karmieniem królików. Pokażę Wam, co mniej więcej daję królikom do jedzenia. No i każdemu z nich damy po trochu. E, mamy tutaj przygotowane dwa rodzaje. E, tu jest Champion, został od wczoraj. Jakaś słoma tu wleciała. No. I tutaj mamy koper, taki jak jest tutaj. O. Nie wiem z której strony. O. A nie, to jednak pietruszka. Kurde, ja myślałem cały czas, że to koper. No ale co, pietruszka też jest spoko. Mamy pietruszkę. Do tego są płatki kukurydzy takie. O, jak widzicie. No i pasza z Piasta Champion. I do tego, jak wiadomo, jest zboże, czyli owies. Tak się to wszystko prezentuje. No. Tej kukurydzy i tego, jak to się, pietruszki, która jest tutaj gdzieś, jest naprawdę mało w tym, bo jak wiadomo jest to dodatek paszowy, a nie pasza dla królików. Dobra, bierzemy szufelkę i damy to samcom. U mnie czempiona jedzą samcy tylko. I kiedyś to dam samicom, ale już jak odchowają młode. Kurde, nie mogę złapać. O, mamy jedna szufelka na królika. I teraz drugi samiec. Muszę to jakoś złapać. Siedzi sobie. Będę musiał im dościelić dzisiaj słomę, bo już się trochę mokro zrobiło. Pół szufelki i takie pół. No nie mogłem zabrać całości, bo jest tam resztka. Zobaczcie, bąbel sobie je. Tak wygląda cała mieszanka. Halo. Dobra. E, odkładamy to. I teraz jak to zrobimy? Bo tutaj jest, e, kurde, kolejna słoma. Skąd się tutaj to wzięło? E, tutaj mamy mieszankę zrobioną dla młodych królików, czyli juniora. I dla miniaturki, który też jest takim juniorem w naszej hodowli. E, to jest przygotowane tak samo jak to. Czyli mamy tutaj owies, e, płatki kukurydzy, pietruszka, o tu gdzieś jest, i e, granulat, też z Piasta, ale jest to inny rodzaj, bo junior.
Może za dużo się to nie różni, ale no zauważyłem, że granulki są trochę większe te, te są mniejsze, przystosowane dla młodych królików. No i to ma więcej jakichś takich witamin i zabezpieczeń dla młodych królików, bo to bardziej tak wpływa na sierść czy coś takiego. Coś pisało z tyłu, ale nie pamiętam już do końca. Dobra, to to zabierzemy i wsypiemy na razie maluchom, a za chwilę im domieszamy na nowo. Dobra, jak mam teraz to przytrzymać? Dobra, udało się. Maluch, nie skacz. Dobra. To im wsypujemy i za chwilę im domieszamy na nowo. Czempiona przesypujemy tutaj. Może ktoś powiedzieć, że takie codzienne mieszanie paszy jest no męczące i no nie opłaca się, tak? Wiem, zgadzam się z tym. Na razie nie mam pojemników, bo muszę kupić takie jak z Pepco czy coś. Takie plastikowe, zamykane i to ma chyba dwadzieścia litrów? Może tak. I wymieszam sobie trzy rodzaje, trzy pudełka i to będzie stało tu, tu i tu. I codziennie będę po prostu przychodził i to robił. Ja teraz zatrzymuję, no i idę po owies, bo się skończył. Jestem, przyniosłem tak mało. Mamy tutaj koło półtora takiej szufelki. Może się ktoś zapytać, dlaczego nie przynoszę od razu całego wiadra i no nie mieszam sobie po kolei. No, ale chciałem dzisiaj wam pokazać, jak to wszystko wygląda, jak sobie mieszam i po kolei w ogóle rozdzielać tą paszę. Bierzemy jedną szufelkę juniora, wsypujemy do tego kukurydza i co to było? Pietruszka. Takie pół garstki do smaku tylko i pietrucha. Też takie pół garstki, nie więcej. Dobra, tak to wszystko wygląda. Wkładamy to na razie na bok. Bierzemy się za mieszanie. Dobra, wymieszane. E, zaczniemy sobie od miniaturki, póki tutaj jesteśmy.
Lampa na bok. Klatkę otwieramy. I do miniaturki, nie wiem, z takie trzy czwarte szufelki, może pół. No ona zawsze dostaje koło połowy. Dobra. Tu ma swoje piękne karmidełko z puszki po jakiejś herbacie. Przykręcone wkrętem do podłogi. Pomysł bardzo fajny. Dzięki temu się nic nie przesuwa. Otwieramy na nowo. Maluszki już sobie wcinają. Odejdź. Kurde, nawet samica się dołączyła do kolacji. Dobra. Im to nie żałuję, bo zawsze im... Odejdź, bo ja nie wiem, ile tu jest. Zawsze im dopełniam, nasypię. Niech mają maluchy, przecież rosną. Dobra, no i tak to wszystko wygląda. Zamykamy znowu. I odłożę to. I będę teraz mieszał paszę do królic, czyli do tej, do tej, do tej i do tej, które albo wychowują młode, albo będą dopiero je wychowywały. Mamy owies, y, około dwóch i pół szufelki. Teraz pasza królica, o, która jak widzicie, no trochę się różni od juniora wielkością tych granulek. Jedna i takie, nie wiem, z trzy czwarte styknie. Bo zawsze chcę, żeby tego owsa było więcej niż no paszy, jak wiadomo. No tak to wygląda jakoś w porównaniu. No i na nowo kukurydza. Tutaj możemy taką większe półgarstki. I pietrucha. Dobra. No jak widzicie, trochę się kończy to nam ten zapas cały. Zostało, no nie wiem, do końca miesiąca na pewno starczy. Ale no na razie nie zamawiam, bo jak mówiłem, e, no wszystkie pieniądze, jakie miałem, to praktycznie wydałem. Zostawiłem tylko pieniądze na szczepienia dla tych młodziaków i na, i na rodowody. No jak widzicie, wymieszane jest w stu procentach. Bierzemy szufeleczkę.
Ona mi zawsze wskakuje na te kratki. Złaś. Dobra. Ona w ogóle jest bardzo fajny królik. Tylko że teraz przez to, że jest zakocona, to trochę jest nerwowa. Dobra, bierzemy szufelka na jednego królika i na tą samicę tak samo. Chcesz? Wiem, że chcesz. I na tego królika również szufelka. Zamkniemy sobie. Powiem że wam, że y, takie drzwiczki po całości są bardzo praktyczne, bo jakbym miał co chwilę do jakiegoś królika podchodzić i to otwierać, zamykać, to by za długo to trwało. Samiczka, która jest bardzo fajna. Mi się tak podoba, że to hit. E, no te gniazdo, tak powiem wam, że wyglądało dwa dni temu lepiej. Teraz coś się znowu zepsuło. Może zmieniła plany. O kurde, ale dziabłaś w te karmidło. Nie biega się po klatce. Dobra. Tu jej wsypujemy. Ile? O, wsypiemy jej półtora tego. Bo jeszcze coś tam miała, to jej na długo starczy. I teraz do tej samicy. Tak. I jej tu zasypujemy. Jeden, dwa, dwa i pół, trzy. No i takie trzy i pół. E, no zasypałem jej do pełna, gdyż ona jest samicą karmiącą. W sensie nie, ona królików przecież nie karmi. No ale tutaj z nimi siedzi i musi się pomęczyć. Więc jej zasypałem, będzie miała po prostu na dłużej. I jutro jak zauważę, że ma jeszcze no pełno, to jej nie damy albo jej damy po prostu mniej. E, no co, tą słomę rzucimy tutaj. Niech sobie leży. No jak mówiłem, e, codziennie tak nie mieszam, tak jak dzisiaj, e, tego jedzenia, że przynoszę troszeczkę owsa, troszeczkę granulatu, troszeczkę dodatków i każdemu królikowi tak po kolei rozdaję. Tylko że przynoszę całe wiadro, no i w tym pojemniczku sobie no rozdzielam na każde tutaj taką sekcję.
Pojemniki niedługo kupimy, to będzie o wiele prościej. Co teraz sobie zrobimy? Damy im siana, bo widzę, że trochę mało zostało. W sensie u nich nie, tylko u niej, bo ona trochę zjadła, trochę wywaliło, więc trzeba będzie jej dołożyć. Siano mamy tutaj we worku. Ktoś mi dodał, dodał, dał zaproszenie do znajomych na Facebooku od kanału. Po nagraniu filmu e, zaakceptuję ciebie, a jeżeli chce ktoś jeszcze dodać, to można, czemu nie, akceptuję każdego. Nazywam się tak jak na YouTubie, czyli Hodowca Królików Wielkopolska. Dobra, tyle i styknie. Pieprzaj sobie. Klatkę zamykamy i idziemy to odłożyć. Zawijamy, żeby to się nie wysypało. Dobra. Jest pięknie. No i co teraz będziemy robić? Bo jak widzicie, niby wszystko zostało skończone. I chyba mi się też tak wydaje. Marchewki jej dzisiaj, jej, im dzisiaj nie daję, bo po co, skoro dostały e, z dwa dni temu, a daję tak co cztery, no coś koło tego, żeby po prostu e, nie dostały żadnej biegunki, ani niczego. To sobie zgarniemy, jak codziennie to robię. Zgarniamy. No i to wszystko tutaj leży. Co dwa dni biorę na szypę i zaniosę tam do kartona i później z kartona wysypuję tam, gdzie tego miejsca. No w dzisiejszym filmie myślę, że będzie to wszystko, bo za bardzo nie mam już nic do, więcej do powiedzenia. Widzimy się w następnym filmie, który będzie taki nagrany trochę dla żartów, ale no została mi pewna rzecz, więc czemu nie, możemy ją wypróbować, a jest no taka mało szkodliwa dla zwierząt, bo czytałem o niej wiele opinii, więc zobaczycie to wszystko na następnym filmie.